Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział osiemnasty, wersety od dziewiątego do czternastego. Jezus opowiedział niektórym, co dufni byli w siebie, że są sprawiedliwi, a innymi gardzili tę przypowieść. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo i jak ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Widzimy, że to słowo, którego przed chwilą wysłuchaliśmy, pokazuje nam dwa kierunki. Pierwszym kierunkiem jest to, że Jezus, mówiąc tą przypowieść o faryzeuszu i celniku, pokazuje nam dwie postawy naszego serca względem Boga na modlitwie. Pierwszą postawą jest postawa faryzejska, gdzie możemy myśleć o sobie, że jesteśmy bardzo idealni, jesteśmy bardzo dobrzy, jesteśmy lepsi od innych. I wtedy, kiedy mamy taką postawę, nasze serce jest bardzo wyniosłe, jest bardzo pyszne i w takiej postawie my pokazujemy Bogu, że my jesteśmy lepsi od innych. Dlatego, że my bardzo dużo robimy, my jesteśmy, my przestrzegamy przykazań, my robimy wszystko idealnie. Natomiast drugą postawą, którą Jezus nam pokazuje, mówiąc o faryzeuszu i celniku, będzie właśnie postawa celnika, czyli serce pokorne, serce niewynoszące się, serce uznające swoją kruchość wobec Boga, serce, które całą swoją postawą mówi, że tak, ja Boże jestem grzeszny, ja jestem słaby, bez Ciebie nie jestem w stanie nic zrobić. To jest serce, które uznaje, że tym, który może mi pomóc dokonywać zmian w swoim życiu, jest właśnie Bóg. Dlatego, że Bóg jest ponad moją słabością.
I drugim kierunkiem, do którego nas to słowo zaprasza, jest kierunek refleksji, czyli przyjrzenia się właśnie naszemu sercu i naszej, naszej postawie względem Boga. Żebyśmy dali sobie trochę czasu. Jezus nas do tego zaprasza poprzez to słowo, żebyśmy dali sobie trochę czasu i zastanowili się nad tym, jakie ja mam serce. Czy ja mam serce faryzeusza, które jest właśnie dumne, wyniosłe, pyszne? Czy mam serce celnika, które uznaje, że Bóg jest ponad moją słabością, że ja jestem słaby i bez Ciebie, Boże, nie jestem w stanie nic zrobić. Nie jestem w stanie zrobić nawet jednego kroku.